Cześć, z tej strony Artur. Dziś chciałbym Wam zaprezentować kolejne elementy mojej kolekcji historycznej z okresu drugiej wojny światowej. Tym razem są to elementy związane z niemieckimi strzelcami górskimi z tego okresu. Tutaj możecie zobaczyć manekin z całym umundurowaniem na początek wojny. Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwy, że udało mi się skompletować ten mundur. Sam należę do grupy rekonstrukcyjnej, która odtwarza właśnie niemieckich strzelców górskich. Możecie zobaczyć między innymi bardzo charakterystyczne buty niemieckich strzelców górskich. To bardzo wyjątkowa replika, z której jestem bardzo zadowolony. Także bardzo charakterystyczną czapkę, czy pozostałe elementy tego ekwipunku, z których niektóre są spójne z elementami umundurowania zwykłych żołnierzy piechoty Wehrmachtu. Możecie zobaczyć między innymi replikę karabinu Mausera, czy oryginalny niemiecki czekan, który służył do wspinania się i bardzo, bardzo przydawał się w górach. Oprócz tego ekwipunku posiadam również oryginalne narty niemieckich strzelców górskich. Tutaj nie są założone elementy metalowe, które są aktualnie w konserwacji, natomiast to oryginalne narty i jestem naprawdę, naprawdę szczęśliwy, że udało mi się je zdobyć. Mam również wiele innych elementów związanych z niemieckimi strzelcami górskimi, które z pewnością pokażę Wam w kolejnych materiałach. Zapraszam do oglądania kolejnych shortów oraz materiałów wideo, w których opowiadam więcej szczegółów na temat mojej kolekcji historycznej. Do zobaczenia, cześć!